Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana.
Dzień dobry, panie pośle, witam.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Ruch Społeczny imienia prezydenta Lecha Kaczyńskiego, ale także Solidarność i Zespół Parlamentarny Obrony Ideałów Solidarności zapraszają na konferencję z cyklu Polska Solidarna Lecha Kaczyńskiego. To dziś. Data przypadku...
Polska Solidarna Lecha Kaczyńskiego, przesłanie sierpnia.
Tak, zdrowie, praca, rodzina, bezpieczeństwo. Tak, to bardzo długa nazwa. Data przypadkowa i sala B H P to przypadkowa?
Nie, absolutnie nie. I nieprzypadkowy jest też tytuł tej konferencji, Polska Solidarna Lecha Kaczyńskiego, przesłanie sierpnia właśnie. To jest pierwsza konferencja z cyklu, planujemy następne. Ta będzie poświęcona głównie pracy i dialogowi.
Ale czy to nie będzie przy okazji wiec Jarosława Kaczyńskiego? Taki polityczny wiec?
Nie, dlaczego? To nie jest, to nie jest wiec, to jest konferencja.
No.
Konferencja w sali B H P. My zresztą o, dwa lata temu robiliśmy taką konferencję o związkach Lecha Kaczyńskiego z Solidarnością. Konferencja była bardzo udana, podobnie jak ta, którą planujemy dzisiaj. Miała dwie części, ekspercką i panelową, i podobnie teraz mamy zamiar coś takiego zrobić.
A panie pośle, ale to jest tak po prostu, że pan w jakimś sensie, bo to przecież pan jest, kieruje ruchem społecznym, jakby organizuje te spotkania właśnie w sierpniu, właśnie poświęcone Lechowi Kaczyńskiemu, by jakoś zaznaczyć tę jego rolę w sierpniu, która, którą wielu akurat raczej marginalizuje.
Bardzo mnie to dziwi i nie zgadzam się z tą marginalizacją, ale Lech Kaczyński był człowiekiem Solidarności. Solidarność była najważniejszym elementem jego dorosłego życia, najważniejszym doświadczeniem jego, mojej też generacji, nas wszystkich i chcemy zaznaczyć te związki Lecha Kaczyńskiego z Solidarnością, z sierpniem, ale też chcemy się zastanowić, jak brzmi przesłanie sierpnia dzisiaj, nie tylko w sensie symbolicznym, ale także w sensie programowym. Stąd tematy tej konferencji.
O przesłaniu to jeszcze porozmawiamy. A chciałam pana zapytać, co Lech Kaczyński mówił o sierpniu? Mówił to z takiej perspektywy wielu lat. Nie mówię o, o samym tam osiemdziesiątym roku, ale teraz, kiedy jeszcze żył, kiedy rozmawialiście.
Powtarzam jeszcze raz, to było dla niego, Solidarność była dla niego bardzo istotnym elementem i jest też w jego spuściźnie bardzo ważnym, bardzo ważnym punktem. Lech Kaczyński był człowiekiem Solidarności. Był człowiekiem Solidarności jako jej działacz i przywódca, jako konspirator, polityk, jako prawnik, czy wreszcie jako intelektualista, a także jako prezydent Rzeczpospolitej, aż do swej tragicznej śmierci.
A czy to było tak, że nienawidził Lecha Wałęsy?
Nie, to w ogóle nie, nie w tych kategoriach.
Nie w tych kategoriach?
Nie wiem, skąd pani to przyszło do głowy.
No bo wie...
To Lech Kaczyński, to, to Lech Wałęsa raczej rzucał obelgami na, na Lecha Kaczyńskiego, a nie odwrotnie.
Mhm.
Ja w ogóle nie Absolutnie jest to dla mnie tak zupełnie nie zgodne ze stanem faktycznym, że
Ale w tym takim jakby, co mówił i co myślał o tym rozejściu się dróg tych różnych ludzi Solidarności, o postawie także Lecha Wałęsy, ale także innych działaczy Solidarności. Jakby myślał o tym ze zrozumieniem, że taki jest naturalny bieg historii, bo taka, takie bywają skutki rewolucji?
pragnę przypomnieć, że Lech Kaczyński robił wszystko, żeby te osoby z ruchu Solidarności, także z opozycji demokratycznej, a, które nie były doceniane wcześniej, które były odsuwane na margines, albo które były w ogóle tak, nie były osobami z pierwszych stron gazet, żeby je odnaleźć i żeby je uhonorować. Przypominam, że to właśnie Lech Kaczyński najwyższym polskim odznaczeniem a, a, odznaczył świętej pamięci Annę Walentynowicz i Andrzeja Gwiazdę. Obydwaj, obydwoje z rąk prezydenta dostali Order Orła Białego. To było bardzo znaczące wydarzenie.
A Lechowi Kaczyńskiemu podobałoby się Europejskie Centrum Solidarności?
Nie wiem, nie umiem odpowiedzieć na to pytanie. Powiem szczerze, że mnie się nie bardzo podoba. Nie, ja w ogóle zastanawiam się, jak myślę o, o tym, co się wydarzyło trzydzieści cztery lata temu, to sam się zastanawiam, co zostało. Co zostało z sierpnia, co zostało ze stoczni, a czy ta rdzawa bryła E C S-u, która dominuje nad pomnikiem poległych stoczniowców, a nad gdańskimi trzema krzyżami, czy ta droga, która zamiast placu, pamiętam ten plac pełen stoczniowców, jak szesnastego sierpnia osiemdziesiątego roku trafiłem do stoczni i wszedłem na salę B H P, czy wreszcie te nieruchome dźwigi. No, czy to jest, czy to jest to, co, co zostało z sierpnia, a na ile my pozostaliśmy wierni temu przesłaniu, na ile pamiętamy to przesłanie?
Ale czy to pamięć tego przesłania, wierność mu jakby musi, jest, znaczy musi się mierzyć z takim miejscem jak Europejskie Centrum Solidarności? Bo przecież w, w Warszawie powstało, i to przecież dzięki Lechowi Kaczyńskiemu powstało Muzeum Powstania Warszawskiego, tak?
Nie, to jest tylko symbol.
O ile więcej wiemy i mówimy o, o powstaniu, właśnie między innymi dzięki temu. Czy to nie jest takie miejsce, które powinno być może nie dla pana, może nie dla mnie, ale może dla naszych dzieci?
Ale chciałem przypomnieć, że powstaniu Muzeum Powstania Warszawskiego nie towarzyszyły takie kontrowersje jak powstaniu E C S-u.
Może dlatego, że historia dawniejsza, jeśli chodzi o powstanie.
Po prostu.
Nie wiem, sama nie wiem.
Może dlatego, że historia dawniejsza, ale może też dlatego, że o czym mówiłem, no, co, co, bo ludzie mają taką refleksję, co zostało z tych lat i nie wszyscy są beneficjentami, nie wszyscy zyskali na transformacji systemowej. Bardzo wiele osób, bardzo wiele osób nie tak sobie wyobrażało a, niepodległą, suwerenną, demokratyczną Rzeczpospolitą.
Panie pośle, Solidarność dzisiaj znowu ma wymiar e, ważny i międzynarodowy. Myślę oczywiście o kontekście tego, co dzieje się na wschodzie. Pan się obawia, e, hmm, teraz takie modne słowo, eskalacji tego konfliktu. Pan się obawia wojny? Pan się obawia tego, że Polska jest w jakimś sensie zagrożona?
A to w wypowiedziach wielu fachowców, także fachowców od wojskowości, a widać obawy i czytałem wywiad generała Skrzypczaka. A
Który mówił, że w trzy dni nas, nas zajmą, tak?
tak, no to jest bardzo niepokojąca sytuacja. Głosu Polski w sprawach Ukrainy nie słychać, co nawet Gazeta Wyborcza a, uważa. I jak czytałem dzisiaj wypowiedź na temat Niemiec profesora Kuźniara, doradcy prezydenta Komorowskiego, to nie wierzyłem własnym oczom. No to no, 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 mówił, no mówił na przykład, że Niemcy prowadzą fatalną, że to jest e, nie zoologiczna rusofilia, ale jakaś, już nie pamiętam sformułowania, rusofilia w przypadku, w przypadku Niemiec.
A co powiedział? Ale to chyba nie chodzi o nasze dobre samopoczucie, prawda? W tym.
No ale <laughs> wie pani, jeszcze nie tak dawno to profesor Kuźniar mówiłby o e, jakiejś dramatycznej rusofobii, ale miałby na myśli PiS, a nie, a nie mówił o rusofilii dziwnej, niezrozumiałej i groźnej rusofilii, jeśli chodzi o, o Niemcy.
No dobrze, ale mówi pan, bo zresztą takie się pojawiają komentarze, że Polska właśnie jest nieaktywna i że Polska jest marginalizowana.
No to
To za naszą taką ostrą postawę, także postawę ministra spraw zagranicznych do pewnego momentu?
nie, nie sądzę. Sądzę, sądzę, że po prostu o, Polska jest marginalizowana, dlatego że jest nieobecna na wschodzie Europy. Lech Kaczyński uważał, że nasza mocna pozycja na wschodzie Europy, i bardzo o to zabiegał, a procentuje naszym statusem w Unii Europejskiej. A jeżeli się do tego o, o, dołożyło strategiczne partnerstwo ze Stanami Zjednoczonymi, które przecież minister Sikorski poddaje w wątpliwość, tak?
W rozmowach nagranych, tak wiemy.
Tak, no w, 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 w nagranych rozmowach przez kelnerów, Nie wiem, bo teraz słychać, że pan Falenta podobno informował służby o tym, że, <laughs> że takie nagrania są robione.
No nie wiem, czy się dowiemy, jak to było.
No i, no tak, no ale, ale to, to, to musiało procentować. Ta polityka Lecha Kaczyńskiego procentowała. Niestety Donald Tusk a, a, i Radosław Sikorski tę politykę zniweczyli.
Ale co to znaczy być dzisiaj na wschodzie? Co to znaczy być na wschodzie? No, w Mińsku nas nie ma, bo może nas nie chcą, może nas nie zaprosili. Co to znaczy być na wschodzie?
W Kijowie też nas, te, te, też nas nie ma. W Kijowie jest Angela Merkel, która pojechała tam jako kanclerz Niemiec, nie jako przedstawiciel Unii Europejskiej. Nie jesteśmy aktywni, nie jesteśmy aktywni na wschodzie.
No dobrze, to tyle o tej polityce międzynarodowej. To jest temat rzeka. Jutro posiedzenie w Sejmie. Premier podobno będzie prezentował swoje plany na najbliższy rok. Jest pan ciekawy?
Niespecjalnie. Ja się nie spodziewam niczego dobrego po tym premierze, po tym rządzie. Myślę, że myślę, że to jest kolejny przykład jakiejś P R-owskiej zagrywki. Ja już naprawdę mm, słyszałem o tylu nowych otwarciach, tylu nowych projektach, tylu expose, że już dość, dość.
Że lepiej, żeby w ogóle nic nie mówił, tak?
Tak, tak. Nie, wolałbym, żeby, wolałbym, żeby, żeby ten rząd już skończył swoją działalność.
No, ale będziecie jutro jako posłowie PiSu na tej prezentacji premiera?
Jest posiedzenie, jutro się zaczyna posiedzenie Sejmu, prawdopodobnie się zaczyna od paru głosowań proceduralnych, więc o dziewiątej na pewno będziemy.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.